Cześć, witam was, to ja. I dziś będzie sam wiatrak. Jest brzydka pogoda. No, nie widać, że jest brzydka, ale tam jak w Rzeszowie pada, to aż do Haczowa widać. Trochę sobie przekręcił to jedno śmigłowiec, jakby nie miał. Widać. Lasek. Czekajcie. Lasek. Widzicie go? A to jest wiatr. No, zapowiada się może nie deszczowo, może nie wiecznie, ale deszczowo. Powiem wam, że odkryłem, skąd jest ten kołek. On jest z planety Mars. Nie, tak się śmieję tylko. On jest z planety Mars i właśnie się tam urodził. No może nie, ale go kołki się nie rodzą, ale się tam pierwszy się tam, no, znalazł się tam jako pierwszy. Sekretne życie zwierzaków domowych leci. No właśnie zaraz zobaczycie. I jeszcze zaraz pokażemy Molly.
No, kochany, obawiam się, że niestety, ale musimy połączyć siły, nie?
Molly! Molly? Molly jak Molly. A widzieliście chyba ten filmik? Dałem jeszcze taki tabletu. Co? Molly jest fajna.
Nie lubię, jak się ma. Dobra. Do zobaczenia, bo ja to nagrywam tabletem, a mój tablet nie lubi dawać na YouTube długich filmów. Okej. Dobra, pa.